Z tego co wiem, tutaj ma właśnie wjechać Niemcewicz, ale... <laughs> A dlaczego zmienili? Dobra, coś jedzie. Proszę, niech to będzie ten z Berlina. Niech... Niech to będzie ten z Berlina. Proszę was, no. Prawda, nie ta strona, ale... Nic nie widzę. Jest dziewiątka. Jest Intercity. Niemcewicz zero zero dziewięć. Ale... No i to jest Niemcewicz. Czyli nie doczekaliśmy się pociągu z Berlina, niestety. Ale za to doczekaliśmy się pięknego Niemcewicza z wagonem combo, z najnowszymi wagonami, takimi przedziałowymi. No i pierwszą klasą. Jak będzie otwierał drzwi, to pokażę wam, jak się otwierają drzwi w tym pociągu. Ale fajny skład swoją drogą.